On zachował w sobie coś w rodzaju takiej dziecięcej wrażliwości, co też pomagało mu na pewno znaleźć wspólny kontakt z tymi dziećmi.
Od kopania piłki to był Marek, więc chłopcy się do niego garnęli, bo bawił się z nimi, w piłkę grał. I właśnie to takie tak fajne było, jak się trafiły dzieci, no to on wyglądał tak mniej więcej jak winogrono. Obwieszony tymi dziećmi, właśnie dzieci też takie serdeczne, obcałowany, to naprawdę u nas tego nie widać, tak żeby na przykład z taką serdecznością nauczyciele do dzieci, dzieci do nauczycieli, czy o tak jak do Marka.
Na tym terenie zginęły dwie takie na początku chrześcijaństwa święte, Perpetua i Felicyta. I on był w tym miejscu męczeństwa. I tak mówi: Boże, jak tu się jest, to, to ten Kościół z tym historią, z tym męczeństwem, to mówi, ja mu do pięt nie dorastam. On wcale nie uważał się za giganta albo za jakiś tam nie wiadomo jaki wzór. On się zachwycał tym, co widział, co odbierał, a sam był taki zwyczajny i tak bardzo niezwyczajny zwyczajnością. Piękne to.
Tego piątku patrzyłem w T V N dwadzieścia cztery, zdaje się, i, i na pasku się pojawia polski salezjanin zamordowany w Tunezji. Wiedziałem, że jest dwóch. Jednym jest Marek.
W pierwszej chwili pomyślałam, to jest Tunezja, gdzie niedawno była rewolucja, być może jakieś bojówki islamskie próbują wprowadzić pewien zamęt.
Wstrząsające. Proszę zobaczyć, Unia zareagowała, ale zareagowali tam też ludzie islamu. Oni poszli na ulicę z kontrmanifestacją przeciwko takiej, takiej przemocy, nie wiedząc jeszcze zupełnie, jak to się stało, to, to już manifestowali swoją solidarność z tymi zakonnikami, salezjanami, solidaryzując się w tym bólu. To było dla mnie zdumiewające, podwójnie zdumiewające, nie tylko Unią Europejską, ale też reakcją tam w Tunisie.
Nie wiem, czy to ostatecznie doszło do skutku, ale myślano nawet o tym, żeby zorganizować ceremonię żałobną w obrządku islamskim, ceremonię przeprowadzenia duszy do raju.
Godziny sobie biegną i my na to wpływu nie mamy. Po prostu biegną i koniec. Czy ktoś żyje tak, czy inaczej, czas się odlicza. Ale te godziny czymś trzeba wypełnić. I można je tak wypełnić, że jedna godzina nie oznacza godziny.
Tylko całej ogromnej przestrzeni. I ja kiedy myślę o księdzu Marku, to sobie myślę, że to tak było. I wtedy te kilkadziesiąt niewielkich lat można pomnożyć. Jak się tak patrzy na serio, to można pomnożyć. I on niezły kawał życia przeżył. Bo tak jak żył, z taką intensywnością, z takim oddaniem, z takim swoistym szaleństwem, ale takim właśnie pięknym, młodzieńczym, no to, to, to niewątpliwie to są inne godziny. To są inne godziny, jestem przekonany.
Kiedy były rozruchy w Tunezji, bez przerwy wysyłałam do niego es em esy. Aż w końcu odpisał mi za którymś tam kolejnym razem, odpisał mi, że mu przestała głowę zawracać, bo to jest spokojny kraj, tu się nic nie może stać. Więc wiadomość do nas dotarła no, w jeden z najbardziej przykrych y, sposobów, bo Salezjanie próbowali nas zawiadomić, ale niestety mieli wypadek. I dowiedzieliśmy się w taki sposób, że córki Karolina w Anglii, Marysia tu w Polsce, dostawały es em esy z wyrazami współczucia. Myśleliśmy, że to pomyłka, no bo przecież wszyscy zdrowi i cali. O Marku właśnie nikt nie pomyślał, ponieważ już tak nas zmusił do tego, żebyśmy byli o niego spokojni, że się nic nie dzieje, że właściwie myśmy tu rozpatrywali, co u nas w domu się stało, tu wśród najbliższych w Polsce. No a potem okazało się, że informacja już poszła w internet, chociaż Salezjanie próbowali to jakoś zastopować. A dowiedzieliśmy się w sumie w ten sposób, że zamiast es em esa to ktoś po prostu do Marysi zadzwonił. I ona zaczęła pytać, o co wam chodzi. No i tak się dowiedzieliśmy. No oczywiście absolutnie nie uwierzyłam. Ja byłam pewna, że ktoś mu ukradł dokumenty i na podstawie dokumentów myśleli, że to on. Ale zadzwonili bracia z potwierdzeniem i z przeprosinami, że nie zrobili tego osobiście, ale no wypadek. A potem takim kolejnym ciosem, kiedy wydawało mi się, że już jakoś tako, jako tako doszłam do siebie, cztery czy pięć dni później, to był naprawdę dla mnie cios. Ja skamieniałam, kiedy na pasku w telewizji przeczytałam, że, że to był yy, stolarz. Ten człowiek trzy miesiące wcześniej yy, poprosił Marka o pożyczkę, yy, o pieniądze, pożyczenie pieniędzy dwóch tysięcy dinarów, yy, czyli na polskie przeliczywszy cztery tysiące, na zakup drzewa, desek, bo miał coś robić. No ale niestety wydał te pieniądze na co inne. I kiedy Marek chciał odebrać ten materiał, okazało się, że sprzedawca mu go nie wyda, bo nie zostały zapłacone. Ten człowiek, kiedy to się wydało, nie wiem, już nie zrozumiałam dobrze, czy to Marek do niego, czy on do Marka, umówili się na godzinę dwunastą, żeby porozmawiać o tym.
No i nic nie zdążyli porozmawiać, bo z wizji lokalnej potem wyszło, że on po prostu z góry w tej komórce stał przygotowany na to, żeby, że nie będzie żadnej rozmowy. Uderzył syna w tył głowy młotkiem, który zresztą potem znaleziono. Po sześciu godzinach wrócił jeszcze raz. Nie wiem dokładnie, co robił, aż mi się nie chce powtarzać, bo tutaj nie wiem dokładnie. Wiem, że drugi raz po sześciu godzinach wrócił. A to, że stwierdzono, że Marek umarł osiemnastego, to dzieła swojego dokończył w piątek rano. Przypomnieli mu się islamiści i list, który, który rzeczywiście wcześniej bracia dostali. I on po prostu chciał najwyraźniej upozorować, że Marek zginął z ręki islamistów. Stąd to ta historia z gardłem. Ale Marek już wtedy nie żył. Także to było tylko takie, żeby odsunąć od siebie podejrzenie. Ja mam czyste sumienie wobec Boga, że przez ułamek sekundy, nawet w tych najczarniejszych chwilach, nie utożsamiałam tego człowieka z Tunezją, z Tunezyjczykami. Nawet jeszcze, kiedy jeszcze nie wiedziałam, kto to zrobił. To był zawsze człowiek, który był poza marginesem. Zresztą poza marginesem jest do, dla mnie do dzisiaj. Nie mam w sobie nienawiści, bo moja wiara mi nie pozwala mieć nienawiści, nie tylko wiara, ale i natura. I mówię, nie mam żalu do Tunezyjczyków. Tak się miało stać widocznie, no, przed kres jego drogi. Zrobił, co miał do zrobienia na ziemi. Chociaż, no nie powiem, dla naszej kultury to jak to, jak to zostało zrobione, to jest nie do zrozumienia. No ale to my jesteśmy inną kulturą zupełnie. Mnie jest tego człowieka, ja wiem, że to paradoksalnie zabrzmi, mnie jest tego człowieka trochę żal. Kiedy zobaczyłam, ilu ludzi protestuje przeciwko śmierci Marka, jak teraz widzę, jak bardzo go kochali ludzie, nie tylko w Tunezji, ale i w Polsce, to mnie jest tego człowieka trochę żal. Nie chciałabym, żeby dostał yy, wyrok śmierci. Nie chciałabym. Ale chciałabym, żeby mógł, był w stanie kiedykolwiek w życiu sobie wybaczyć, bo podobno sobie jest najtrudniej wybaczyć. Ode mnie wybaczenie ma, bo mówię, we mnie nienawiści nie ma. Moja nienawiść i tak niczego nie zmieniła.